Mało kto wie, ale obserwacje U F O w znanej nam współcześnie formie notowane były w Polsce na długo przed rokiem tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym. Wtedy to oficjalnie rozpoczyna się ich światowa historia, a problem latających talerzy został dostrzeżony przez media. Natomiast mamy też taką nieoficjalną historię ufologii sprzed wspomnianego roku. I dzisiaj z okazji rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej, która minęła pierwszego września, przywołam jedną z najbardziej oryginalnych, ale i tajemniczych relacji pochodzących z tamtego okresu. Otóż siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, kiedy Sowieci się wdzierali na Kresy, a Niemcy bombardowali Zamek Królewski niedaleko Żyrardowa w okolicach Puszczy Bolimowskiej na terenie dzisiejszej gminy Wiskitki, doszło do zaskakującego incydentu. Zdaniem obserwatorów zdarzenia grupa siedmiu lub dziewięciu niemieckich bombowców, być może lecących z Warszawy albo do niej, została unicestwiona w powietrzu przez niezidentyfikowany obiekt latający. On przeleciał nad tymi samolotami z ogromną prędkością i je rzekomo spalił. Hitlerowskie maszyny miały zostać unicestwione totalnie. Pozostał po nich tylko pył, na ziemię nie opadły żadne szczątki. Co naprawdę wydarzyło się w sąsiedztwie Puszczy Bolimowskiej siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku? Czy rzeczywiście doszło do ataku niezidentyfikowanego obiektu na niemieckie samoloty? I jak opisywali tamto zdarzenie kolejni świadkowie, o tym w dzisiejszym odcinku. Ale zanim do niego przejdziemy, to mała przypominajka. Pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału, które są dostępne w opisie i o audycjach archiwalnych, szczególnie jeżeli jesteście nowymi subskrybentami. Zachęcam do przeglądania playlist tematycznych, a jeżeli znacie kogoś, kto interesuje się tematyką U F O lub szeroko rozumianego nieznanego, polećcie tej osobie kanał U F O Historie. Chociaż przyjmuje się, że współczesna era spotkań z U F O rozpoczęła się w połowie roku tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego, to tak naprawdę był to tylko publiczny debiut tego zjawiska, bo od tamtego momentu prasa coraz śmielej zaczęła pisać o tajemnicy latających talerzy. Termin U F O powstał dopiero kilka lat później, ale relacje o spotkaniach z dziwnymi obiektami latającymi miały miejsce też wcześniej, w okresie drugiej wojny światowej.
Taką najbardziej znaną formą wojennych spotkań z U F O były tak zwane Foo Fightery, Foo Fighters, nieuchwytne kuliste, świetliste obiekty widywane przez pilotów i marynarzy obu stron konfliktu. W rzeczywistości Foo Fighters były jednak tylko jedną z form manifestacji U F O w czasie drugiej wojny światowej i można je chyba porównać do dzisiejszych tik-taków. Ale zdarzały się wtedy też inne incydenty, inne przypadki, bliższe i dalsze obserwacje, o których kiedyś powiemy sobie więcej. Dzisiaj natomiast opowiem o jednym z najdziwniejszych doniesień około ufologicznych z okresu drugiej wojny światowej, konkretnie z kampanii wrześniowej. Zdarzenie miało miejsce na terenie dzisiejszej gminy Wiskitki w województwie mazowieckim, zaś obserwacji, którą przedstawię, dokonano z obszaru odległego o kilka kilometrów od wsi Miedniewice. Ta sprawa pełna jest niewiadomych, ale jeżeli była prawdziwa, jeżeli to się wydarzyło naprawdę, no to hmm, trudno to nawet skomentować. A skąd o tym wszystkim wiadomo? Relacja ta pochodzi z listu człowieka, który się podpisał jako S. Gibaszewski z Kórnika. Opublikowano jego list w dodatku do Głosu Wielkopolskiego w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym. Ja tylko dodam, że nieco wcześniej, w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siódmy osiem, w Polsce doszło do licznych manifestacji U F O i sprawa została zauważona, podchwycona przez prasę. Możemy jedynie domniemywać, czy pan Gibaszewski, pomny doniesień o latających talerzach na terenie Polski, postanowił dorzucić do sprawy jakieś swoje trzy grosze. Możliwe, że tak było. Ta relacja została również wspomniana w słynnej książce U F O nad Polską autorstwa tandemu Rzepecki-Piechota. Niestety, pomimo upływu lat, nie udało się rzucić na nią nowego światła. Najlepszym wyjściem będzie chyba zapoznanie się z tą niezwykłą historią, co niniejszym uczynię, przedstawiając wam relację pana Gibaszewskiego. Cytuję. W niedzielę siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a więc przed blisko dwudziestu laty, znalazłem się wraz z żoną w wiosce, której nazwy nie możemy sobie przypomnieć, gdzieś między Sochaczewem a Żyrardowem, trzy pięć kilometrów na południowy zachód od Miedniewic. Przebywaliśmy tam od dwóch dni u gospodarza Śmigiery. Oprócz nas z Poznania był tam jeszcze kwestor Uniwersytetu Adama Mickiewicza pan Popowski, doktor Zbigniew Zawirski z żoną, zmarł przed kilku laty, a także uciekinierzy z innych stron, mianowicie sześćdziesięcioletni lekarz z Płocka z żoną, nazwiska nie pamiętam, i dwie młode nauczycielki z Sochaczewa.
Okolica była już zajęta przez Niemców, jednak pojedyncze oddziały polskie jeszcze tu i ówdzie się broniły. Z różnych stron było słychać strzelaninę i huki artylerii. W Miedniewicach hitlerowcy założyli już lotnisko polowe i właśnie w tę niedzielę od samego rana po niebie krążyły eskadry po siedem dziewięć samolotów bombowych i kręciły się myśliwce. O godzinie siedemnastej państwo Zawirscy, moja żona i ja siedzieliśmy w małej altance przy domu, podczas gdy lekarz z Płocka z żoną i obie nauczycielki stali w odległości kilku metrów przy furtce prowadzącej na drogę. W pewnym momencie cała ta czwórka wydała okrzyki zdziwienia, a jedna z nauczycielek podbiegła w naszą stronę, wołając: chodźcie państwo zobaczyć, samoloty stoją w powietrzu. Pobiegliśmy do furtki i rzeczywiście spostrzegliśmy eskadrę siedmiu niemieckich bombowców tkwiących nieruchomo na niebie w kierunku zachodnim. Niebo było pogodne, tylko tu i ówdzie były luźne pasemka wysokich chmur. Powietrze było czyste, wiał lekki wiatr zachodni, widoczność też była doskonała. Po upływie kilku sekund kontury maszyn zaczęły się zacierać. W ciągu około pół minuty zmieniły się one w kuliste obłoczki burego dymu i powoli zaczęły z wiatrem płynąć w kierunku wschodnim, przypięte do nieba. To samo obserwowali gospodarze. Tutaj kończy się pierwsza faza relacji Gibasiewicza. Nim przejdziemy do drugiej, to kilka komentarzy. Otóż nasz informator i reszta uciekinierów przebywali w jednej ze wsi położonych na obszarze Puszczy Bolimowskiej. Warto dodać, że według relacji świadka za ruch w powietrzu odpowiadało niemieckie polowe lotnisko w Miedniewicach, skąd być może startowały bombowce zmierzające na Warszawę, bo tamtego dnia, czyli siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, doszło do kilku ważnych wydarzeń w kampanii wrześniowej i nie była to tylko inwazja sowiecka, ale też zbombardowanie Zamku Królewskiego. Obserwacja pana Gibasiewicza, gdyby nie druga część opowieści, do której zaraz przejdziemy, pozostałaby, powiedzmy, taką niewiele znaczącą relacją, ciekawostką na temat oryginalnego zjawiska meteorologicznego czy atmosferycznego. Ale jest też część druga. Okazuje się, że świadków tamtego zdarzenia było więcej i oni też widzieli rozpłynięcie się samolotów z bliższej odległości prawdopodobnie i dodali kilka wyjątkowo ciekawych detali. Posłuchajcie dalszego ciągu relacji pana Gibasiewicza z Kórnika.
dziewiętnastego września poszliśmy z doktorem Zawirskim do Woli Szydłowieckiej, w której poprzednio przebywaliśmy, dla zabrania kilku rzeczy pozostawionych u gospodarza Maciągiewicza. Tuż przed wsią spotkaliśmy sołtysa, który rozmowę od razu rozpoczął od wzmianki o podobnym zjawisku. To jest, wiecie, o podobnym zdarzeniu, które pan Gibasiewicz i jego świta obserwowali. Cytuję dalej. Relację jego potwierdził inny, drugi chłop, który nadszedł w czasie naszej rozmowy, a nieco później potwierdzili to oboje Maciągiewiczowie. Wszyscy twierdzili, że cała wieś po obiedzie stała pod domami, obserwując nieustanne przeloty samolotów i widziała, jak w kierunku wsi Ruda leciała eskadra dziewięciu samolotów, a nad nimi przeleciał niezmiernie szybko inny samolot i je spalił. Szczegółowe nasze pytania wykazały, że przebieg był identyczny jak w przypadku obserwowanym przez nas. Dodam, że ani tu, ani tam nie widziano lotników wyskakujących na spadochronach. Tyle z relacji świadka. Czyli reasumując, grupa inteligentów ukrywających się w Puszczy Bolimowskiej widzi dziwne zjawisko przypominające samoloty zatrzymane w powietrzu. Nie jest to złudzenie optyczne, okazuje się też, że krótko potem rzeczone samoloty rozpływają się, rozmywają niczym dym na wietrze. Żadne fragmenty ani szczątki nie opadają w dół, nie wspomina się też, by towarzyszyły temu jakieś dźwięki. Dwa dni później okazuje się z kolei, że mieszkańcy miejscowości położonej dalej na zachód, względnie północny zachód od miejsca, skąd obserwacje prowadził Gibasiewicz i kompanii, widzieli pełniejszy przebieg tego zdarzenia. Mieszkańcy Woli Szydłowieckiej mówili, że samolotów było więcej, bo dziewięć, i nim one się rozpłynęły w powietrzu, to przeleciało nad nimi coś, co je spaliło. Niestety tutaj musimy się zdać tylko i wyłącznie na wiarę i na dobrą wolę naszych informatorów. Skoro jednak chłopi z Woli przekazali napotkanym inteligentom, że coś te obiekty spaliło, to musiały istnieć jakieś przesłanki, aby tak to opisali, aby użyli takich słów. Nie chodziło ewidentnie o ostrzał artyleryjski, przeciwlotniczy, ale najwyraźniej działanie ognia, które doprowadziło do tego, że po rzekomych bombowcach pozostał tylko dym albo proch. Zatem chłopi z Woli Szydłowieckiej sugerowali, że przelatującą grupę bombowców unicestwiło coś, co porównali do samolotu, który przeleciał nad hitlerowskimi maszynami z większą prędkością, znacznie większą. Pan Gibasiewicz i jego towarzysze widzieli tak jakby drugą fazę tego zdarzenia.
Nie dostrzegli już przelotu tego zagadkowego nola ani spalenia samolotów. Przypomnę też, że w liście w relacji jest wzmianka o siedmiu samolotach. Jak to wszystko wytłumaczyć? Czy doszło do jakiejś pomyłki? Niestety, jak w wielu przypadkach na zadawane, poszukiwane pytania nie znajdziemy jednoznacznej odpowiedzi. Zakładając jednak, że świadkowie mówili prawdę i w okolicach Puszczy Bolimowskiej rozegrał się incydent, w ramach którego unicestwionych zostało dziewięć samolotów, no to co się tam mogło wydarzyć? Warto jeszcze raz podkreślić, z rzekomej eskadry bombowców nic nie zostało, a szczątki się rozwiały w powietrzu. Gdyby te obiekty zostały rozerwane przez pociski, to ich fragmenty na pewno by spadły w okolicy. To zdarzenie również, gdybyśmy mieli do czynienia z jakąś katastrofą w powietrzu, zapisałyby się w pamięci ludzi. Nie dałoby się ukryć złomu i wraków, które leżałyby na ziemi. Jeżeli chodzi o świadka i głównego informatora, to choć podpisał się jako S. Gibasiewicz z Kórnika, istnieje duża szansa na to, że był to zmarły w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku Stanisław Gibasiewicz, wielkopolski prawnik, znany numizmatyk, a przede wszystkim długoletni dyrektor Biblioteki Kórnickiej. On przed wojną pracował jako urzędnik w Uniwersytecie Poznańskim, jako członek administracji, co może tłumaczyć, że dołączył do grupy innych inteligentów, także pracowników uniwersytetu, uciekających z Wielkopolski w głąb kraju przed hitlerowcami. Pozostaje pytanie, skoro Gibasiewicz pamiętał daty i nazwiska, chociaż nie wszystkie, to czy miał notatki o tamtym incydencie w jakimś notatniku albo pamiętniku z wojny? Czy posiadał jeszcze jakieś informacje, które mogłyby postawić tamten incydent w nowym świetle? Tutaj niestety odpowiedzi brak. No ale dobra, no co mogło zetrzeć w proch i to dosłownie co najmniej kilkanaście ton stali? Czy winny był obiekt U F O? I co sprawiło, że akurat wtedy tak bardzo oberwało się Niemcom? Szczerze mówiąc, w światowej literaturze ufologicznej łatwiej trafić na przykłady, kiedy to U F O spada na ziemię i się rozbija, niż na przypadki, kiedy nieznane obiekty miałyby otwarcie atakować czy niszczyć samoloty albo inne pojazdy. Zatem jeżeli sprawa opisana przez pana Gibasiewicza miała miejsce naprawdę, no to cóż, jest ewenementem w skali światowej. Szkoda tylko, że wszystkie dowody poszły z wiatrem.
Zastanawia jeszcze jedna rzecz. Czy te siedem dziewięć samolotów, które zostały zniszczone w okolicach Puszczy Bolimowskiej, rzekomo, znajduje się na liście strat Luftwaffe podczas kampanii wrześniowej? Historycy, jak na przykład Jerzy Cynk, którzy zajmowali się szacowaniem niemieckich strat w czasie kampanii wrześniowej i nie tylko, oszacowali, że w czasie inwazji na Polskę hitlerowcy stracili co najmniej siedemdziesiąt bombowców, chociaż szacunki różnią się w zależności od źródeł. Czy istnieje możliwość dotarcia do jakichkolwiek oficjalnych potwierdzeń tego incydentu w niemieckich źródłach? Nie jest to takie proste. Czy załogi spopielonych samolotów znajdują się na liście zaginionych ofiar drugiej wojny światowej? Takie pytanie można mnożyć, ale kiedy poszukamy sobie w książkach i relacjach, także zagranicznych, to okazuje się, że Niemcy w czasie drugiej wojny światowej przynajmniej kilka razy strzelali do obiektów, niezidentyfikowanych obiektów, które dzisiaj określilibyśmy mianem U A P. O takim zdarzeniu wspominał w swojej książce Kazimierz Bzowski, warszawski ufolog, który miał widzieć taką sytuację na własne oczy. Natomiast mniej znane zdarzenie opisane zostało w pracy Gerharda Steinhausera, który cytuje relację stacjonującego w Polsce, choć w nieokreślonej lokalizacji niestety, niemieckiego żołnierza. Ten żołnierz służył w obronie przeciwlotniczej i był świadkiem bardzo, bardzo oryginalnego zajścia. Otóż twierdził on, że jesienią tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku gdzieś na ziemiach polskich Niemcy mieli zostać zaalarmowani wykryciem szybko poruszającego się niezidentyfikowanego obiektu znajdującego się na wysokości piętnastu tysięcy metrów. Od razu wykluczono, że to jest radziecki samolot, ale ten obiekt się zbliżał i schodził coraz niżej. Kiedy się znalazł na wysokości dwóch tysięcy metrów, no to został ostrzelany czterema sprzężonymi działkami przeciwlotniczymi. Nie zrobiło to jednak na nim żadnego wrażenia, nie odniósł z tego powodu żadnych szkód. Jak pisze Steinhauser, U F O, będąc na wysokości dwóch tysięcy metrów, zawróciło i zniknęło na oczach sześćdziesięciu pięciu żołnierzy. Dodajmy, że zdarzenie miało miejsce wieczorem lub w nocy. Niewykluczone, że takich zdarzeń związanych z atakami podczas drugiej wojny światowej na U F O było więcej. Na co one wskazują? Przede wszystkim na obecność wtedy w przestrzeni powietrznej obiektów, które do dziś budzą tyle dyskusji i które dziś nazywa się U A P-ami. Zatem pojawiały się one na niebie w okresie drugiej wojny światowej, ale kto wie, prawdopodobnie też wcześniej.
Jak zwykle czekam na wasze komentarze. Wiem, że sprawa spalonych, spopielonych w powietrzu samolotów brzmi niewiarygodnie, kontrowersyjnie, ale niestety znowu brak w niej kluczowych informacji. Chciałbym, aby były. Może zachowały się gdzieś w zbiorach, w archiwum Stanisława Gibasiewicza, ale przecież on nie żyje od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, jeżeli to ten sam człowiek. Sprawa zasługuje jednak na wspomnienie, tak jak inne incydenty ufologiczne z okresu drugiej wojny światowej, pokazujące, że spotkania z U F O na terenie naszego kraju, ale też i w ogóle, mają znacznie dłuższą metrykę i przed tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym rokiem fenomen ten występował w formie podobnej jak później i jak dziś. Pamiętajcie o opcjach wsparcia kanału i o audycjach archiwalnych. Mam też w archiwum audycję na temat pewnego ciekawego zdarzenia, bliskiego spotkania z humanoidami w okolicach Hrubieszowa z roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, ale jak mówię, takich incydentów wojennych jest więcej, co jeszcze otrzymałem bardzo ciekawy list z relacją dziadka jednego z czytelników, który też być może tuż przed wrześniem trzydziestego dziewiątego roku widział jakieś dziwne zjawisko. Postaram się go kiedyś zaprezentować. Zapraszam na naszego Discorda, gdzie możecie się dzielić komentarzami z innymi członkami społeczności U F O historii. Polecajcie kanał osobom, które się takimi sprawami interesują, a jeżeli macie jakieś interesujące informacje, być może te, które jakimś cudem odnoszą się do sprawy, którą dzisiaj opisałem, odezwijcie się. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym odcinku U F O Historii.